Manga również zajęła swoje miejsce. Mamy sygnał do startu. Jeszcze chwila. I konie ruszyły. To ostatnia ruszyła Modelina, a tam trwa walka o prowadzenie, ale już prowadzi Bordjiia. Bordjiia na drugim miejscu razem Zora z Eulertą. Zora jest w tej chwili druga, trzecia Eulerta, czwarta Nurgeronet. Na piątej pozycji tam i w tej chwili na czwarte miejsce wyszła Witawa. Przesunęła się do przodu, cały czas prowadzi Bordjiia. Do celownika klaczom pozostało jeszcze około tysiąca dwustu metrów. Bordjiia na drugim miejscu, Eulerta zmienia się miejscami tam z Zorą. Zora w tej chwili zdecydowanie druga. Na czwartej pozycji galopuje Nurgeronet. I dalej Evilla. Za Ewilą galopuje Emiramida. Za nią Manga. Za Mangą galopuje, tam jest Witawa z tyłu. Z tyłu również Modelina. Przed wyjściem na prostą te dwie klacze się oddaliły. Bordjiia i Zora. Bordjiia, Zora. Na trzecim miejscu tam galopuje na razie Eulerta. Bordjiia jest atakowana przez Zorę czterysta metrów przed celownikiem. Bordjiia, Zora, ale Zora już chyba nie da rady. Bordjiia dość mocno jest jechana, ale ma przewagę. Bordjiia trzysta metrów przed celownikiem, zdecydowanie pierwsza. Druga jest Zora, utrzymuje drugie miejsce. Tam próbuje finiszować do niej Evilla. Ale Bordjiia wygrywa zdecydowanie. Druga Zora atakowana jest przez Ewilę, ale Evilla nie da rady, zatem Bordjiia, Zora, Evilla na czwartym miejscu Eulerta. Pozostałe klacze, ostatnia Witawa.